Witajcie kochani w kolejnym filmie, takim wydaje mi się, że w 100% oleśkowym, dlatego że dzisiaj porozmawiamy sobie o lakierach do paznokci. Pomysł na temat tego filmu ściągnęłam oczywiście od Agi81 IRL, którą pozdrawiam serdecznie. I będziemy dzisiaj rozmawiać o moich 10 typach kolorów na sezon jesienno-zimowy. Nie musicie się bardzo skupiać jakoś tutaj na markach. Starałam się, aby to były wymieszane, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o te typy kolorów, to mam w swoich zbiorach, czasem zdarzało się tak, że bardzo podobne kolory, oczywiście nigdy nie takie same, bardzo podobne, z różnych marek. Natomiast tutaj starałam się wybrać tak, żeby było dosyć różnorodnie i nie nudno. Mam też nagrane zbliżenia na wzorniku, tak więc mam nadzieję, że jakoś Wam to pomoże. I zacznijmy. Pierwszym kolorem, który wydaje mi się, że bardzo odpowiada, jeżeli chodzi o właśnie tą porę jesienno-zimową, to jest taka mocna, ciemna, butelkowa zieleń. Tutaj jako przykład mam lakier z Joko, który się nazywa Exclusive Blue. Nie wiedzieć dlaczego, bo dla mnie on więcej w nim jest właśnie takiej zieleni niż granatu. Natomiast jakoś tak się złożyło, że z tego co widzę, to większość lakierów tutaj będzie miała, jeżeli chodzi o kolory, wykończenie kremowe, czyli nie będzie dużo drobinkowych, raptem chyba jeden. Tak się jakoś w tym roku złożyło, że w zasadzie tych drobinkowych po pierwsze mam niedużo, a po drugie najbardziej lubię właśnie te kremowe, pominąwszy mój dzisiejszy manicure, ale to Wam numerek tego lakieru napiszę na dole. Boże, zbaczam z tematu, jak zwykle. Tak więc pierwszym moim typem jest właśnie taka butelkowa zieleń. Mam też coś podobnego z Petsfy, to się... Kurczę, nie powiem Wam teraz, jak to się nazywa, nie pamiętam, Mary Wild? No nieważne. Jeżeli będziecie zainteresowani, to dajcie mi znać, to powiem Wam, jak on się nazywa, ale Petsfy nie jest jakoś tak bardzo dostępne w Polsce, dlatego wybrałam właśnie tą bardziej dostępną wersję, czyli polski lakier z Joko. Drugi lakier, i tutaj już nie mam żadnego lepszego odpowiednika, a jest to kolor, w którym się absolutnie zakochałam. To jest Petsfy właśnie i to jest ta seria Volume Gloss, czyli jedna z tych nowszych i lakier się nazywa Businesswoman. To jest taki bardzo codzienny kolor. Natomiast to jest taki nude na pograniczu z wrzosem i fioletem, ma w sobie trochę szarości, jest po prostu przecudowny, strasznie mi się podoba, tak więc nie mogło go po prostu tutaj zabraknąć, bo ostatnio noszę go naprawdę dosyć często. Kolejnym lakierem i tak naprawdę jedynym drobinkowym, który się tutaj znalazł, to jest taka moja perełka. To jest lakier, który ja bardzo, bardzo lubię i bardzo się cieszę, że udało mi się go zdobyć.
I jego zakupiłam chyba w kwietniu, jak byliśmy z Karoliną na targach kosmetycznych, chyba jakoś tak. I to jest lakier z Orly. On ma takie... To jest generalnie fioletowy lakier z takimi flejkami, z takimi drobinkami, które są w nieregularnych kształtach i mienią się na milion różnych kolorów i nazywa się Fowl Play. Jest po prostu przefantastyczny, mam nadzieję, że możecie to <laughs> zobaczyć, jak on wygląda. Naprawdę, jeżeli macie okazję gdzieś go dostać w jakiejś rozsądnej cenie, bo niestety lakiery w Orly w Polsce potrafią kosztować naprawdę strasznie dużo, nie wiem dlaczego. Ja go chyba wtedy kupiłam dosyć tanio, dlatego bardzo się cieszę. Jest naprawdę przepiękny i na wszystkie jakieś tam właśnie imprezy myślę, że będzie super, bo nie dość, że przez to, że ten fiolet jest taki głęboki, to jest on dosyć klasyczny, a te drobinki dodają mu takiego pazura, tak więc super moim zdaniem. Kolejny lakier to już z mojej ulubionej serii z tego roku, serii, która już wiem, że na pewno znajdzie się w hitach roku 2013. To jest lakier z serii Rimmel Salon Pro i to jest akurat ten kolor zaprojektowany przez Kate. W ogóle dwa będę miała tutaj z tych kolorów zaprojektowanych przez Kate i ten się nazywa Punk Rock. To jest taki ciemny fiolet połączony z takim bardzo brudnym odcieniem szarości. Wygląda fantastycznie, jest mega ciemny, taki trochę mroczny. Przy świetle sztucznym momentami wygląda na czarny. Naprawdę fenomenalny kolor. W ogóle ja tą serię bardzo, bardzo lubię, więc jeżeli jeszcze nie zapoznałyście się właśnie z tymi lakierami, to myślę, że będzie dobra okazja, jako że w dniach 22, 28, czyli podejrzewam, zastanawiam się, kiedy wrzucę ten film. Mam nadzieję, że jak wrzucę ten film, to będziecie jeszcze mogły skorzystać z tej promocji. W każdym razie wracając do tematu, w Rossmannie trwa promocja minus 40 na kolorówkę, która jest akurat dobrym pretekstem do tego, żeby zaopatrzyć się chociaż w jeden z kolorów właśnie z tej serii. Jeżeli lubicie takie ciemne, to polecam zdecydowanie ten. Kolejny to jest coś, z czym zaraziła mnie właśnie też Aga z Irlandii. I to jest lakier, który dzięki niej zakupiłam, bo jak go u niej zobaczyłam, to absolutnie się zakochałam. I to jest BarryM Jelly Hi Shine. Tak, to jest ta seria właśnie ta niby bardzo błyszcząca. Mnie to nie robi różnicy, bo i tak zawsze używam mocno nabłyszczającego top coatu. I to jest akurat kolorek pomegranate, czyli granat po prostu. I to jest taka wiśniowa, malinowa czerwień, ale bardziej właśnie w stronę różu, bo pokażę Wam jeszcze jedną czerwień, ale już taką stricte czerwoną, głęboką, którą ja bardzo lubię. Strasznie, strasznie mi się podobają te lakiery. W ogóle ta seria uważam, że jest dosyć udana, chociaż też bardzo dużo zależy od koloru. Dlatego, że zdarzało mi się, mam w ogóle kilka kolorów właśnie z tej serii i zdarzało się, że niektóre nie zachowywały się tak fajnie. Ten akurat rewelacyjnie się rozprowadza, super się trzyma i ma fantastyczne krycie, tak więc jak najbardziej polecam. Następnym lakierem to jest lakier, który miałam... Uuu, co się tu przewracasz?
To jest lakier, który miałam ostatnimi czasy w filmikach i muszę go trochę wymieszać. To jest mój pierwszy w życiu lakier Essie, który kiedykolwiek miałam. Nie wiem, czy on występuje w szafach w ogóle Essie, na przykład w Superfarmie. Nazywa się Playa del Platinium i to jest właśnie taki odcień szarości, delikatnie, bardzo delikatnie wpadający w zieleń. Jest naprawdę taki pięknie platynowy i słuchajcie, ja go mam już chyba 3 lata i absolutnie nic się z nim nie dzieje. Jest po prostu w fantastycznej formie, nie zgęstniał, super się nim maluje paznokcie, naprawdę uwielbiam. Tak więc tak, jeżeli jesteśmy już przy takich brudnych odcieniach, to kolejny hit i teraz zastanawiam się, nie wiem w ogóle, czy ten lakier jest jeszcze dostępny w szafach Catrice, bo chciałam wam właśnie lakier z Catrice pokazać, który kupiłam sobie no już spory czas temu, też chyba około 3 lat, jak zaczynałam właśnie swoją lakierową manię po zdjęciu sztucznych paznokci. I to jest, już Wam mówię, From Dusk to Dawn, czyli takie właśnie błotko fajne. Bardzo lubię takie odcienie, są po prostu idealne, szczególnie właśnie na te zimne miesiące. W ogóle zauważyłam, że większość osób ma tak, że w tych zimnych miesiącach lubi te ciemniejsze odcienie. No i tutaj ja jego mam również bardzo długo i też nic się nim nie stało i też bardzo często maluję sobie nim paznokcie teraz ostatnio. Kolejny to jest właśnie czerwień, moja ulubiona, o czym świadczy zużycie. Mam nadzieję, że to widać. Tutaj jestem. Tu, o. <laughs> I to jest właśnie ponownie Rimmel Salon Pro z serii Kate i kolor się nazywa Rock and Roll. I to jest moja ulubiona czerwień. To jest moja ulubiona czerwień ostatnimi czasy. Jeżeli miałam paznokcie pomalowane na stricte czerwono, to było to to. Bardzo długo nosiłam ją na stopach, bardzo długo nosiłam ją na rękach. Fenomenalny kolor. Dobra, nie będę się więcej rozpływać, bo naprawdę strasznie lubię te lakiery z Rimmela. No i dwa ostatnie, które mi zostały, to jest polska firma. To jest... Ja bardzo lubię, wiecie, odcienie niebieskości, tak? Więc nie mogło zabraknąć granatu i mam w swoich zbiorach właśnie lakiery z Celii z serii Woman. I to jest właśnie taki przepiękny granat. On jest dużo żywszy niż... No tutaj ciężko mówić o tym Exclusive Blue, który pokazywałam Wam z Joko, bo on jest bardziej zielony. Nie jest to taki bardzo wibrujący kobaltowy, jak widzicie. Jest to dosyć ciemny granat, ale mimo wszystko nie jest jakiś taki martwy, nie wiem, <laughs> czy to jest dobre określenie. To jest numerek 28. Jeżeli chodzi o tą serię, to jedyne jakie zastrzeżenie mam to, że krycie mają takie dosyć słabe i czasami przy dwóch warstwach nie zawsze uda nam się uzyskać taki efekt, jakbyśmy chcieli. Jako ostatni lakier chciałam Wam pokazać jego brata, który jest przepięknym nudziakiem, bardzo ładnie rozjaśniającym ręce. To jest numer 20, również z tej samej serii. Właśnie Celia Woman to są te dwa <laughs> ostatnie lakiery, które chciałam Wam pokazać w ramach tych 10 lakierów na jesień. I tak jak mówię, tutaj jedyne jakie mam zarzuty to problem z kryciem, ale kolory są przepięknie, bardzo ładnie wyglądają na paznokciach i naprawdę bardzo, bardzo lubię te lakiery.
No i dobrze, to by było wszystko. Dajcie mi znać, jakie wy macie typy lakierów na jesień. Może macie jakieś konkretne kolory. Nie żeby mi lakierów brakowało, bo wiecie, jak to u mnie jest, <laughs> ale... I też troszeczkę przeszła mi mania na kupowanie lakierów, przerzuciłam się na świeczki, co widać. Ale mimo wszystko tych lakierów mam bardzo dużo i lubię czytać o lakierach i słuchać o lakierach, dlatego bardzo chętnie się zapoznam również z waszymi typami. A dzisiaj dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!